Balujesz do rana, dobra zabawa, nie przestawaj, dawaj, dawaj, balujesz do rana, twarz roześmiana, wszyscy razem, dawaj, dawaj.
Nie wiem, dobrze to kręcę, czy źle? Chyba dobrze. Pod słońcem czy ze słońcem? No chyba jednak ze słońcem. Witamy serdecznie we vlogu numer tyle. Na Rancho Zielona Wieś. Gramy tu już tyle razy. No, mam kolegów z tyłu. Słuchajcie, dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy, ponieważ dzisiaj gramy wesele. Brawa. Dokładnie. Chciałem wam powiedzieć, że dawno nie mówiłem nic do vloga, więc nie będę ja mówił, tylko poproszę kolegów, bo muszę oszczędzać głos. Gramy dzisiaj wesele, jutro gramy poprawiny. A głos przejmuje teraz Maciej.
Panie, dobre, dobre ciszki nowe mamy do sprzedania.
<laughs> To nie są jednak moi koledzy z zespołu.
Buciki piękne, prosto z galerii.
<laughs> Jak się chłopaki macie? Powiedzcie, jaki piękny dzień dzisiaj jest, no nie? Czekajcie.
Elegancko tego.
Elegancko tego ma Marcin?
Pięknie jest. 32 w cieniu.
Wziąłeś jakąś alpakę ze sobą?
Mam w bagażniku.
<laughs> Marcin był na alpakach, proszę.
Ta.
Okej.
I wprowadzałem je.
Prowadzałeś je?
Jedzą, jedzą z ręki.
Czy one ciebie, czy ty je? Bo to...
Są bardziej posłuszne niż kobiety.
O. I tym optymistycznym akcentem rozpoczynamy wesele!
I pozdrawiamy małżonkę Marcina.
Zapomniałem o jeszcze jednym typie zapomniałem. To jest typ.
Oh, you touch my tra-la-la.
A, cześć.
<laughs> Siemanko.
Okej.
Ty grasz z nami w końcu, czy nie grasz, jak to jest?
Wiesz co, nie wiem. Sezon jest długi, pomyślę i coś powiem może później.
Tak, dobra, okej. Rozkładamy się, bo czasu mało, jak zawsze. Cześć.
Coś nie coś potrafię.
No aż nie wierzę, że nam się udało po prostu rozłożyć cały sprzęt i zadzwonił mi budzik na godzinę 0, kiedy to mamy się przebierać. Także idę do łazienki się, <laughs> kurde, nie pójdę, bo właśnie coś zobaczyłem i mam głupi pomysł. Przebieram się.
Ten.
Dobra, przyjechaliśmy pod dom Andzeliki, czekamy na Dawida. Zaraz się pójdziemy przywitać z muzyką, tak jak to zwykle mamy w zwyczaju. Później błogosławieństwo, wyjazd do kościoła, a my lecimy na salę się rozkładać dalej.
Ale pięknie żeś to zagrał. Pięknie.
Marcin też.
Wszędzie fajnie, ale na sali najfajniej, kiedy wchodzi się w tą piękną, klimatyzowaną salę Rancza Zielona Wieś, to która kamera mnie bierze?
Każda.
Po tym jak grasz, kurczę, na 30-stopniowym upale?
To potem się nie chce grać wcale!
Wcale?
Pod bluzeczką dwa jabłuszka masz, jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też, no bo z ciebie fajne dziewczę jest. Pod bluzeczką dwa jabłuszka masz, jak poproszę, to mi jedno dasz. Pocałować i skosztować też, no bo z ciebie fajne dziewczę jest.
Słoneczny dzień dobry, kochani. 18 czerwca przybyliśmy na rancho do Zielonej Wsi. Po raz kolejny jesteśmy tutaj. Dzisiaj bardzo gorąco, 33 stopnie, także ja już teraz schładzam się przy fontannie. No mało kto tu wytrzyma, na zewnątrz jest pięknie, ale wydaje mi się, że raczej goście będą gościli się właśnie w sali, bo mamy klimatyzację, więc dzisiaj będzie tam impreza gorąca, ale z klimą, bo tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Dzisiaj, kochani, gramy na weselu Andzeliki i Dawida, to oni nas tutaj zaprosili, więc będziemy się starali ze wszystkich sił, aby to wesele zapamiętali. Rancho, Potrzebni Band. Zapraszamy!
Jak bardzo nam się zmienił świat, przybyło nam za wiele lat. Wspomnienia porwał wiatr i człowiek rad nie rad, po uszy już w kompleks wpadł.
Mam tak samo na głowie już i włosów mniej. Wieczorem wcześniej spać się chce i w kościach strzyka gdzieś, i wzrok już też nie ten, i wolniej w żyłach krąży krew.
Dziewczyny, które mam na myśli,
Powychodziły za mąż już. Jedynie my, recydywiści, trzymamy wciąż samotny kurs.
I człowiek rad nie rad, po uszy już w problemy wpadł.
Dziewczyny, które mam na myśli,
To
wychodziły za mąż już.
I jedynie my, recydywiści, trzymamy wciąż samotny krok.
Słuchajcie, kochani, tradycją tutaj w tym lokalu jest to, że para młoda w trakcie wesela przypina tak zwaną kłódkę miłości. Tutaj na zewnątrz pod lokalem jest takie miejsce, gdzie każda para młoda przypina swoją właśnie kłódkę i my właśnie teraz ją szykujemy i pójdziemy tą kłódkę przypiąć z parą młodą, z muzyką, będziemy im towarzyszyć. Może goście też dadzą się skusić, bo gorąco, kurczę, jest naprawdę, słuchajcie, 30, no 35 stopni prawie, także no nie ma lekko, ale dajemy radę!
Teraz proszę Państwa młodych, żeby w jeden z otworów razem złapali kluczyk i wrzucili. I po wrzuceniu kluczyka można na szczęście się pocałować.
Czekaj, co ja miałem powiedzieć? Poczekaj. Teraz... Nagrywasz już? No. A teraz Tomek wam pokaże, jak się kończy, kiedy sobie podśpiewuje podczas grania na perkusji. Tam dzieje się wszystko wtedy.
A będzie to, będzie to, będzie to lekcja miłości, ta pierwsza lekcja miłości mej, mej, mej. A będzie to, będzie to, będzie to lekcja miłości, ta pierwsza lekcja miłości mej, mej, mej. Miłości mej, mej, mej.
Szanowni Państwo, teraz będzie jeszcze coś inauguralnego.
Dzisiaj dla was tę piosenkę gramy, do zabawy wszystkich zapraszamy. Tańczy para młoda, teść, teściowa, dziś zaczyna się wasza wspólna droga.
Raz, dwa, trzy.
Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę i tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela. Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę i tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela. A pan młody ciągle jest zamyślony, wpadłeś na zawsze w Angeliki szpony. Z kolegów zostałeś spisany na straty, bo teraz Dawid jesteś żonaty.
Raz, dwa, trzy.
Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. Tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela. Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. Tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela.
Jak widzicie, mili państwo, jedziemy w dobrym nastroju na poprawiny. Chociaż jesteśmy bardzo niewyspani, co widać po naszych twarzach. Jednak damy z siebie wszystko, bo jesteśmy dziś potrzebni. Prawda? <laughs> No, to jedziemy. Do miłego. Marcin, co ty uskuteczniasz, powiedz mi?
No i jest gorąco. Najlepszy prysznic to cygański prysznic. Git.
Kurwa, jak nad morzem.
Up, up and away! No i tak, siedzimy sobie tutaj.
Dojechaliśmy nad morze.
Tak, łeba nas wita, jest tak, jedna łeba, druga łeba.
Chce nam łeba urwać.
Razem tu pięcia łeba jest i wszystkie nam chce odpaść od wiatera. Dobra, nie obejmę was wszystkich, więc może nakręcę siebie.
Nie o pogodzie. Nie przyszliśmy tu gadać o pogodzie.
No właśnie, nie przyszliśmy gadać o pogodzie, a o czym? No wiadomo, już wszyscy wiemy, że dzisiaj jest drugi dzień poprawin, drugi dzień wesela, czyli poprawiny.
No, Bartek, no dawaj.
Siedzimy, nic się nie dzieje, jest piękna pogoda, duży wiaterek, zielona wieś. Czegoż chcieć więcej.
Jutro wolnego.
O.
O. Ja pozdrawiam moich kolegów z pracy, którzy jutro będą za mnie pracować.
Wziąłeś sobie wolne?
Doceniam. Wziąłem sobie wolne.
Leci.
O ty świnio.
No, także...
No,
A ja nie wziąłem wolnego, jutro muszę jechać na 7:30.
A ja chciałem pozdrowić moją szefową, bo jeszcze nie wie, że jutro na żądanie będę. Dziękuję.
<laughs> Przepraszam, dziękuję.
Okej, Marcin, kogoś chciałeś pozdrowić?
Nie.
Alpaki.
A może jednak zaprosimy kogoś, żeby nam opowiedział o pogodzie.
Duże słońce, niebieskie niebo i zero deszczu. Jedynym słowem, zaje fajnie.
Idzie brzuch, a potem Marcin.
Znów podaj mi swoją dłoń. Już nie mów nic, tylko tańcz. Dzisiaj po świt będziesz królową, królową mą. Tego balu, balu na stopach. Dokoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone. Dokoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone.
Uczymy Maćka piosenki. Maćka piosenki uczymy.
Oto jestem w Stegnie.
A, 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 D, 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 D.
Show me. Dobra, to nam jeszcze trochę zejdzie.
Tę klasę musi powtórzyć.
Za siódmą górą siedem rzek jest szklany pałac pośród drzew. W zamku tym co dnia dyskoteka trwa, malowane dziewczę tańczy tam. W zamku tym co dnia dyskoteka trwa, malowane dziewczę tańczy tam.
Raz, dwa, trzy.
Malowana lala zawsze tańczy sama, malowana lala dumna nadąsana i malowana lala, malowana lala, lala. Malowana lala zawsze tańczy sama, malowana lala dumna nadąsana i malowana lala, malowana lala, lala. Król stary bardzo smucił się, że nikt się nie podoba jej. Królewiczów stu legło u jej stóp, ale ona noskiem kręci nie. Królewiczów stu legło u jej stóp, ale ona noskiem kręci nie. Raz, dwa, trzy. Malowana lala zawsze tańczy sama, malowana lala dumna nadąsana i malowana lala, malowana lala, lala. Malowana lala zawsze tańczy sama. Malowana lala, dumna, nadąsana i malowana lala, malowana lala, lala.
Poprawiny start, poprawiny koniec. Tak szybko zleciało.
Aha, no. Tak, w sumie to poprawiny mają to do siebie, że albo lecą szybko, albo się ciągną jak flaki z olejem. Ale nie w naszym przypadku, więc szybko po prostu mijają i już.
Bądźcie z nami i nie opuszczajcie naszych vlogów. A dowiecie się ciekawostek ciekawych.
A powiedz jakiś kawał, bo ty to masz takie na poczekaniu.
Wiecie, jak się nazywa żona Bruce'a Lee? Jadzia!
Ja na przykład bardzo lubię wesela z poprawinami, bo w sobotę nie trzeba się składać. I to mi się bardzo podoba.
No nie.
I ja przyjeżdżam w niedzielę, wszystko stoi rozłożone.
Zawsze można się złożyć w niedzielę przecież to jest...
No, a w niedzielę wieczorkiem to się zupełnie inaczej składa niż w sobotę o 5 rano.
Tu już się żegnają goście, proszę bardzo.
Wszyscy się żegnają.
Czemu ja zawsze mówię proszę bardzo? Proszę bardzo, żegnają się goście.
Poprosisz bardzo.
Proszę bardzo, żebyście się żegnali, bo już trzeba jechać do domu. Jutro do roboty.
Skarbie, jak patrzę na ciebie, skarbie, ja nadal nie wierzę. Bóg dał mi taką kobietę. Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz tak pięknie. Pozwól mi zabrać się stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi. Wieczorem położysz się ze mną, obejmę cię tak, by to wszystko spłynęło z nas już. Cieszmy się znów, patrz mi się w oczy i przysuń do ust. Skarbie, nie cierpię tak życia bez ciebie. Uśmiechaj się więcej, bo dziś w tej sukience wyglądasz tak pięknie. Pozwól mi zabrać się stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi być, proszę, pozwól mi.
Jestem zakręcony, bo miłość uderza mi w serce, podnosi ciśnienie, lecz nadal proszę o więcej, trzeba mi więcej. Widzę uczucie, dotknęło też ciebie. Wyglądasz tak pięknie, pozwól mi zabrać się stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi.
A teraz w imieniu całego zespołu Potrzebni Band dziękujemy serdecznie za te 2 dni wspaniałej zabawy. Kochani, droga paro młoda, życzymy wam jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze na nowej drodze życia. Kochajcie się, szanujcie, spełniajcie marzenia. Niech zawsze będą przy was ci wspaniali ludzie. A my życzymy sobie zawsze tak wspaniałych właśnie gości na zabawie. Kochani, dzięki wam my mieliśmy radość, para młoda miała radość, było pięknie. Dziękujemy wam jeszcze.
Wyglądasz tak pięknie, pozwól mi zabrać się stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi.
Kochani, co by tradycji stało się zadość, zagramy piosenkę, która ma tytuł To już jest koniec, ale tak naprawdę dla naszej pary młodej, Dawida i Andzeliki, to dopiero początek. Teraz dopiero się zacznie. Dziękujemy jeszcze raz. Dziękujemy pięknie, kochani. A teraz
Teraz
idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. A teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić.
Czekaj, to jest włączone?
No.
Aha, no to tak, zagraliśmy Wyglądasz tak pięknie i jakieś inne fajne piosenki. Takie na zakończenie, wiecie. Zagraliśmy na zakończenie to, czym zaczynaliśmy wesele. Wszyscy tańczyli w kółeczku, było bardzo miło i fajnie. A teraz najgorsze przed nami, czyli jeśli ktoś chciałby pozwijać moją perkusję, to ja zapraszam. W sensie nie zwinąć ją do domu, tylko wiecie, złożyć i mi ją dać, nie?
Okay. Ten zwija.
O, tak jak on, tak jak on. Dobra, nara.
Wy to naprawdę jeszcze oglądacie? Idźcie już spać.